TERMOFOL TF-H6 WIFI. Inteligentny termostat z bezprzewodowym sterowaniem. Jest nowoczesny, elegancki, sterowany przez Wi-Fi. Pozwala ograniczyć zużycie energii nawet o 20%. Czym wyróżnia się termostat TF-H6 WIFI? Minimalistyczny design, smukły kształt, grubość tylko 12 mm. Dostępny w białym i czarnym kolorze. Czytelny dotykowy wyświetlacz LED z podświetleniem. Kompatybilność z ramkami większości producentów. Podwyższony stopień ochrony IP31. To, co najlepsze, kryje się wewnątrz. Obsługuje sterowanie przez Wi-Fi. Współpracuje z Google Home oraz Amazon Alexa. Posiada funkcję pomiaru poboru energii z dokładnością do 1 kWh. Ma wbudowany, precyzyjny czujnik temperatury. Plus dodatkowo czujnik podłogowy w zestawie. Umożliwia programowanie tygodniowego harmonogramu pracy. Posiada funkcję otwarte okno i tryb wakacyjny. Zawartość zestawu termoregulatora TF-H6. Termoregulator z wbudowanym czujnikiem temperatury powietrza. Zewnętrzny podłogowy czujnik temperatury z przewodem. Śruby montażowe. Instrukcja po polsku i angielsku. Idealny sterownik do folii grzewczej oraz do mat grzewczych. Jedno z najnowocześniejszych rozwiązań na rynku. TERMOFOL. Producent innowacyjnych systemów grzewczych.